Witam serdecznie i niezwykle gorąco. Goszczą dzisiaj Państwo na wystawie grafiki Pabla Picasso, jednego z najwybitniejszych i być może najbardziej wpływowych artystów dwudziestego wieku.
Uwielbiam przychodzić tutaj na Okólną, żeby zobaczyć właśnie przeróżne wystawy. No ale Picasso z Paryża na Okólną to jest duże wydarzenie.
Fanem Picassa w gruncie rzeczy nie jestem, natomiast analizując przebieg jego kariery od y, chociażby okresu błękitnego, definitywnie możemy dojść do naprawdę głębokich przemyśleń na temat całej jego twórczości.
Swoją twórczość określił w jednym zdaniu. Cztery lata zajęła mi nauka malowania jak Rafael, ale całe życie uczę się malować jak dziecko.
Rzeczywiście te ryciny wyglądają, jakby to rysowało dziecko, ale to jest, jak się dobrze człowiek przypatrzy, to naprawdę każdy ruch jest bardzo artystyczny, wyważony. Ja naliczyłam osiemnaście portretów tutaj, które przedstawiają jakąś postać na koniu. No więc z Koninem myślę, że też dobrze to skojarzyć.
Zawsze, kiedy w Koninie mamy różnego rodzaju wystawy, wernisaże, wydarzenia kulturalne, staram się przychodzić i zachęcać swoich znajomych, abyśmy po prostu razem mogli jednak spędzić trochę tego czasu, ukulturalnić się, podyskutować o tym, czego możemy tutaj razem doświadczać.
Nie jestem jakąś osobą, która może powiedzieć dużo na temat Picassa, ale to, co tutaj widzę, już moje oko cieszy, już moją wyobraźnię jakoś udoskonala, także no to jest przede wszystkim motorem, że ja lubię przychodzić tutaj oglądać wystawę.